Trwamy w naszym drugim dniu przygotowań do zesłania Ducha Świętego, ósmy dzień oktawy, nasze wielkie przygotowanie do uruchomienia wielkiego zaciągu maryjnego, które brzmi obrońcy wiary i krzewiciele kultu. W nadchodzącą niedzielę Pan Bóg pragnie połączyć wszystkie nasze dotychczasowe wysiłki. czternaście lat Bóg nas formuje. Wnet będzie za parę miesięcy piętnaście lat Jego wielkiego formowania, aby uczynić z nas resztkę na to dzieło ocalenia świata. Prośba do pani Agusi, żeby mi przygotować to orędzie, gdzie Bóg kazał oddolną intronizację zrobić takie rzeczy. Królowa Polski w niebo wzięta dał wytyczne. My w niedzielę w takim kazaniu przewodnim pokazać wam tylko streszczenie tego dzieci zamiaru Pana Boga. Przygotowujemy się ogromnym zapałem do tego wydarzenia. Dzieci, dziś rozwiesiliśmy pięćset kwiatów wiszących. Zrobiliśmy sadzonek pięćset do doniczek. Panie jeszcze sadzą. Panowie to jeszcze wszystko rozwożą. Zaczęliśmy pracować piętnaście po pierwszej. Pracowało około dwudziestu ludzi przy samych kwiatach. Dzieci, jest tip-top. Dla mnie to wydarzenie jest, dzieci, ogromne. Bo wiem, jak Bóg coś mówi, to przychodzi z ogromnymi łaskami, z ogromnymi darami. Dlatego to jest moje i wasze ogromne przygotowanie na Ducha Świętego. Nie zapomnąć w niedzieli o róży czerwonej, aby ją położyć później po procesji na stopień komunijny. W tej róży czerwonej ukryjcie sobie jeden z darów Ducha Świętego, o który chcecie w niedzielę prosić. Wczoraj Pan Bóg rozpoczął z nami omawiać, moi drodzy, zagadnienie dzieła odkupienia ofiary mszy świętej. Jest ona składnikiem narodowej pokuty, ogromnym wysiłkiem, skarbnicą łask i ostatnią deską ratunku dla świata.
Wiecie, czemu kościoły na zachodzie sprzedają? No bo nikt na mszę świętą nie przychodzi. To wszystko umiera. Tak się cieszę, że Pan Bóg ciebie i mnie pobudził. Tak gorliwy w adoracji codziennej przedtem ja w kapłaństwie nie był, panie Hubercie. To tam czasami, a teraz nie idzie zasnąć. Wczoraj poleciałem przed dwunastą jeszcze. Jak skończyłem robotę, żeby uklęknąć, rozumiecie? Bo Pan Bóg mówi, ja na ciebie czekam. Mam morze łask dla świata. I mówi Bóg precyzyjnie, że dzieło odkupienia dokonuje się bez przerwy. Góra Golgoty ma tu i teraz, na tym tu naszym ołtarzu z kamieniem węgielnym. To się dokonuje przez tego tu księdza i przez ciebie, bo ty też jesteś sprawcą ofiary na dwóch punktach, bo przychodzisz, no i czasami zamawiasz ofiarę mszy świętej. I kapłan wtedy, kiedy czy nie chce, czy chce, musi ją odprawić, bo ty go stawiasz w pozycji żądania. Bóg powiedział wczoraj też bardzo smutną, moi drodzy, prawdę, a mianowicie, że ci, którzy nie uczestniczą w ofierze mszy świętej, nie kochają Boga wcale. Część mówi, że wierzy, ale nie chce mieć nic do czynienia z Kościołem, z ofiarą mszy świętej. Ty Boga nie kochasz. Bóg mówi jasno, nie wszyscy będziecie zbawieni. Przyglądnijmy się, jak to Bóg dokładnie omawia. Dzieło odkupienia przewyższa dzieło stworzenia. Dzieło stworzenia, mówi Pan, ukazuje moje oblicze. Dzieci, jaki musi być piękny Bóg, jaki musi być niezgłębiony, jaki musi być mądry i wszechmocny, żeby taki świat stworzyć, by to wszystko skomponować. Miliony gatunków owadów, ryb, ssaków, drzew. Wszystko to funkcjonuje, dzieci, tip-top. O danym czasie, o danej porze. Wszystko perfekcyjnie ustawione. Jak musi być piękny Bóg w swoim obliczu, skoro takie arcydzieła postwarzał. Dzieło natomiast odkupienia mówi, mówi Bóg Ojciec, odsłania moje serce.
W trzydziestym czwartym, piątym tomie zobaczycie, ja tam robiąc redakcję napisałem: Boże, nie pojmujecie. Kim Ty jesteś? Kiedy się patrzy w perspektywę miłości Boga. Mówiłem wam ongiś, że tak pragnąłem skupić się na ewangeliście Janie, by poznać Boga, Jego miłość. Bóg nam to co chwilę, dzieci, pokazuje. Dzieło odkupienia odsłania moje serce. Bo dzieci, Bóg dając na śmierć krzyżową swojego Syna, nie tylko dał Pani do siebie, ale Ojciec też na krzyżu wisiał. Duch Święty też na krzyżu wisiał. Jakim trzeba być szaleńcem, żeby takie kołki, matołki, jakimi my są uparte woły, dzieci, zdać się na taką ofiarę poniżenia przez tego, który został przeze mnie stworzony, na mój obraz i podobieństwo. Zdajecie sobie sprawę, jak Bóg się uniżył w tajemnicy odkupienia? Człowiek wygnał go z raju, zburzył raj, wpienił Boga. To jednak Pan Bóg postanowił zostać na ziemi i daje nam Sanctissimum, daje nam tabernakulum i prosi panią Wacławę codziennie piętnaście minut. Ja czekam. Mówisz, pani Wacławo, że świat cię nie zawali? W orędziu Bóg mówi właśnie zawali się. Potrzeba takich filarów adoracyjnych. W niedzielę wam ogłoszę, to mi też niech pani Agusia znajdzie orędzia roku dwa tysiące jedenastego. Tworzę nowe pokolenie ludzi, ludzi żyjących kontemplacją. Rezygnuję z zakonów, bo tam nie ma miłości. Wybiera Bóg was na to wielkie dzieło zadośćuczynienia. Chcę, aby ludzkość chwaliła mnie za dzieło stworzenia. Dzieci, jak wygląda rewelacyjnie kosmiczny ogród.
Te parowy, te wody, te bagna, ten dostatek wody i ta nasza niewielka interwencja ludzka, aby w poniedziałek poświęcić Via Sancta Maria. Dzieci, uczta. Jak podlewałem w tym tygodniu te kwiaty, dostały takiego przyspieszenia, że niektóre mi urosły po dziesięć centymetrów. Lilie ledwo wychodziły z ziemi. Jak widziałem, że wychodzą, siknąłem strumień wody. Dzieci dziś mają piętnaście centymetrów. Tak wychodzą. Dzieci, chwalę Cię, Boże, za to, coś postwarzał. Za te wszystkie drzewa, lipy, wierzby, tyle kwiatów na naszej pustelni. Chwalę Cię w tym uschniętym jesionie. Przy ojcu Pio uschnął duży jesion, musimy go dziś uciąć. Patrzę u dołu, próchnieje, bo to jest choroba tego drzewa, dzieci. On tam stał, wykrzywił się, takie piękne siedzenie zrobił. Wszystko, co Bóg uczynił, jest godne chwały. Ale Bóg mówi, chcę, abyś kochała mnie za dzieło odkupienia. Powiedzcie mi na głos, jak to się robi? Kochać Boga za dzieło odkupienia? Na głos. Codzienna msza święta i adoracja dzieci. Takie to proste. Ile trzeba było lat, żeby do tego dojrzeć. Chwyćcie się za swoje policzki, mamy zmarszczki, siwe włosy. Dzieci, my to dopiero na starość odkryli, kapujecie? Porwał nas Bóg. Przedtem byliśmy młodzi, piękni, zabiegani. Przechodziliśmy koło tylu kościołów. Czy ktoś się zatrzymywał z nas? Dzieci, co musiał Bóg zrobić, jak interweniować w nas? Dlatego Bóg pragnie, abyśmy Go kochali za dzieło odkupienia. Dlatego naszym teraz, codziennym teraz jest msza święta poranna i dzieci adoracja. To jest szczyt miłości. Nie bójcie się swojego sądu, bo Bóg ci nie powie, gdzie byłeś, jak byłem na górze Golgoty. Mamy takie orędzie. Zapytam się każdego z was, gdzieście byli, jak ja konałem?
Podnośmy średnią, patrząc na nasze dzieciństwo, młodość, kwiat i teraz złotą jesień. Dzieci, podnośmy z dnia na dzień średnią tej miłości. Bo to wszystko jak prawo Archimedesa. Powiedzmy, że Boży wskaźnik wynosi dziesięć tej miłości. Jak podokładamy teraz tą naszą pobożność eucharystyczną, codzienną adorację, no to Pani Jadziu, może się to dźwignie na stopień dwa, bo dychy już nie osiągniemy. Tamte lata nie wrócą. Ale ci finisz. Finisz jest bardzo istotny. Bóg nas złapał u końca naszego życia. Boże, jak Ci dziękuję, że mnie cylnąłeś przy pięćdziesiątce, ale jeszcze cztery lata prosiłeś mnie, żebym się skupiał na kontemplacji słów, a nie tylko na redakcji. Panie Jagusiu, pamiętasz to? Wołał, wołał. A ten ksiądz Piotr był chodzącą pychą, osioł i wół uparty. Dlatego Pan Bóg mówi do nas. Dlatego katolik wyraża swoją miłość do mnie przez uczestnictwo we mszy świętej. To nieprzypadkowo Kościół nas do tego zmusił. Przykazania kościelne pięć. W niedzielę nabożnie we mszy świętej uczestniczyć, a w czasie Wielkanocy co mamy robić? Do spowiedzi iść do niej. To jest, to jest minimum dla takiego zwykłego sikacza. A dla orła? Raz do roku do spowiedzi? Coś taki dąb twardy. Nie iść częściej na mszę świętą teraz, kiedy znamy, czego Bóg pragnie. Nie jest to miłe, jak ci Bóg powie, proszę cię o dwa, a ty przynosisz dwa i coś jeszcze. Dlatego katolik wyraża swoją miłość do mnie poprzez uczestnictwo we mszy świętej. To uczestnictwo jest realizowane. Sposób, w jaki uczestniczy w tej ofierze, Ukazuje mi Jego prawdziwą miłość. Nauczył nas Pan Bóg, przyjdź wcześniej, przeżegnaj się wodą święconą, nie rozglądaj się w lewo, w prawo, uklęknij, daj niski pokłon, uwielbij mnie. Później możesz oczy podnieść, gdzie miejsce wolne usiąść. Weź od razu dwie modlitwy, jakie ci podyktowałem przed mszą świętą. Nie patrz, jak wokoło są świńsko ubrani. Nie patrz na byle, byle jakość prezbiterium. Nie patrz na trampki białe wychodzące księdzowi spod portek, bo na pewno sutanny nie ma. Nie oczekuj, jaki przyjdzie. Nie oczekuj, że trafisz tam na anioła. Bóg ci każe, spuść oczy, bo zaczyna się. Idziemy do Ogrójca i wymieniam po kolei. Macie pełną wiedzę, nie musicie ani jeden raz oczu podnieść na ołtarz, choć widzi, że tam znowu ta frania przyszła i znowu się kręci w portkach. Ubrałaby, nie, dzieci, no nie chcę mówić, bo bym za dużo powiedział, by się kobiety miały do mnie żal. Dzieci, mówiąc delikatnie, po co to straszydło chodzi przy ołtarzu? Jak nie umie o siebie zadbać, by poka- dzieci ściąga na siebie grzech ciężki, bluźnierstwa, bałwochwalstwa, świętokradztwa. Bóg nas uczy, spójrz na, na dół oczy. Pomyśl, co ja przeżywam. Ty bądź przy mnie, bo jesteś moją słodkością. Komunię świętą przyjmij do ust, na kolanach. Uwielbiaj mnie, adoruj. To są wszystko sposoby i twoje uczestnictwo we mszy świętej. Bóg tak tego pragnie. Sposób, w jaki uczestniczy w tej ofierze, ukazuje mi jego prawdziwą miłość. To Bóg odnosi się do katolika. Śmieją się z was, dzieci kpią. Nie patrzcie na to. Cały okres mojej formacji kapłańskiej to była, była kpina z uklękających, bijących głową do nogi, do podłogi, kpiąc, kpiących babek pobożnych, tak dalej, te, które przychodziły na mszę świętą i te, które utrzymywały księdza dzieci. Mnie w seminarium uczono od razu tego i kpienia. Mówiono dopiero profesor, ten ma klucz do wiary. Ci skubani wyrżnęli kapłanów wiarę, kapłani wyrżnęli wiarę ludzi. No i dziś macie pustkę.
Całuję każdego z was w dłonie wasze, za wasze umiłowanie Sanctissimum, za wasze kolana, za wasze, waszą codzienną mszę świętą. Dzieci, ty tam gdzieś jesteś, a oni wiedzą, że tam jest Natanek. Dzieci, nieprawdopodobne. Po twoich ruchach, po twoich gestach oni z góry wiedzą, kto to jest. Dzieci, czy nie jest to świadectwo? Jak jesteście krystaliczni i szybko poznawalni. Dzieci, nie powiem w jakim urzędzie, ale w jednym z urzędów gminy tu w okolicy. Dzieci, no jest, wygrał wybory ktoś, kto jest natankowcem. Codzienna msza święta, rozumiecie? Słucha. Pobożnie nieprawdopodobny. Mój człowiek, rycerz, stoi wczoraj w jednym sklepie. Taka babka, wiecie, takie babki są pewne baby, które mają jęzory. Mówi tak do koleżanek. No ciekawe, kiedy w tej gminie będą chodzili urzędnicy, przynajmniej co drugi w czerwonym płaszczu. To już ich boli. Dzieci, nieprawdopodobne. Kapujecie? Byłby alkoholikiem, rozwodnikiem, byliby, byliby saty-, usatysfakcjonowani, bo podobni do siebie. Te, przyszedł katolik, pełen wiary. Nawet w sklepie mu nie dadzą przy zakupach spokoju. Od te wszystkie baby, ja już mam dla nich cele w czyśćcu. Będą za jęzory na hakach wisiały. Nogami nie będą dotykały ziemi. Rozumiecie? Za jęzory na takich hakach świńskich. O taką celę zabram w czyśćcu, a w piekle to już wam nie chcę powiedzieć, co ich tam czeka. Ci, którzy nie uczestniczą w ofierze mszy świętej, nie kochają mnie wcale. Za nic mają męki mojego Syna. Amen.